Monika Richardson wyjawiła prawdę o dziesięcioletnim małżeństwie ze Zbigniewem Zamachowskim. Przez tyle lat była szczęśliwa. Medialne przepychanki pomiędzy Moniką Richardson a Zbigniewem Zamachowskim zdają się nie mieć końca. Wydana właśnie przez aktora książka Zbyszek przez przypadki wywołała wśród opinii publicznej skrajne emocje. W rozmowie z nami Richardson zdradziła, co sądzi o najnowszej pozycji byłego już prawie męża. Monika Richardson i Zbigniew Zamachowski byli małżeństwem przez dziesięć lat. Okazuje się jednak, że dwa ostatnie były dla dziennikarki prawdziwym wyzwaniem. W rozmowie z nami zapytana Monika o to, ile lat spośród tych dziesięciu było latami szczęśliwymi, odparła, myślę, że osiem lat. Dwa ostatnie były naprawdę trudne, wyjawiła Richardson. Para rozstała się w kwietniu tego roku. Z licznych wypowiedzi dziennikarki dało się wywnioskować, że rozpad ich małżeństwa nastąpił z winy aktora. Media ujawniły również, że Zamachowski miał mieć romans z koleżanką z branży, aktorką Gabrielą Muskałą. Zraniona Monika szybko jednak znalazła pocieszenie w ramionach milionera Konrada Wojterkowskiego. Monika Richardson komentuje książkę Zbigniewa Zamachowskiego. Zbigniew Zamachowski wydał właśnie książkę Zbyszek przez przypadki, która jest zapisem wywiadów przeprowadzonych z aktorem przez Beatę Nowicką. Okazuje się, że sama Richardson sama osobiście namówiła Beatę na to, by podjęła się trudu współpracy z Zamachowskim. Richardson ma nadzieję, że prawie eks-mąż wyśle jej książkę do przeczytania, by ona sama nie musiała wydawać pieniędzy na kupno tej jakże ciekawej pozycji. Była prowadząca Pytanie na śniadanie opowiedziała nam także o tym, co sądzi o publicznych przepychankach z Zamachowskim. Myślicie, że kiedyś Monika i Zbyszek będą potrafili ze sobą jeszcze spokojnie porozmawiać? Zbigniew Zamachowski ujawnia prawdę o związku z Moniką, jest tak nadopiekuńcza, że przeszkadza, gwiazdka gwiazdka gwiazdka. Zobacz więcej materiałów wideo.